T V Podkarpacie kropka P L.
Po wtorkowym meczu pomiędzy Ciarko P B S Bank i Comarch Cracovią włodarze sanockiego klubu przedstawili nowego szkoleniowca drużyny seniorów Miroslava Fryčera.
Ale jenom z auta.
Kilka chwil po swoim debiucie na ławce trenerskiej podczas konferencji prasowej pięćdziesięcioczteroletni Czech mówił między innymi o swoich spostrzeżeniach na temat sanockiego zespołu, a także o charakterystyce zawodników, którzy być może
To mě vytáhla manželka, že jsme museli vyjet oklikou kolem Starého Města a tak dále, ano. Takže my jsme dva, takže my jsme fajn.
Mieć poczucie, że przyjechał na koniec świata, że G P S.
wzmocnią skład K H. Nowy trener pokusił się również o porównanie ligi polskiej do włoskiej.
Ale zase, zase špatný začátek, dobrý konec.
Zapraszamy do obejrzenia fragmentów konferencji.
Takže tak může být.
Chciałbym jak gdyby definitywnie zakończyć sprawę pewnych nieporozumień, nieścisłości związanych z przyjściem jego osoby. Mówiło się o tym, że, że, że w sanockim środowisku hokejowym chyba nie dzieje się najlepiej, nie do końca zarząd panuje nad, nad sytuacją pierwszej drużyny. Sytuacja trenerów wydawała się bardzo niejasna. Mówiło się o tym, że, że, że będą dymisje, wręcz mówiło się o tym, że takie dymisje trenerzy złożyli. Jeszcze raz dementuję to ostatecznie. Takich dymisji nie było, ani słownych, ani ustnych, ani na, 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 na papierze. Nie było, bo, bo nie miało prawa ich być, ze względu na to, że my jesteśmy w stałym kontakcie z trenerami i rozmawiamy z nimi bardzo często. I wypracowaliśmy taki, taki model na, na, na najbliższe miesiące współpracy, że my spróbujemy tym trenerom jeszcze dodatkowo pomóc. Nie, nie podziękować im za pracę, a wręcz jeszcze dodatkowo pomóc i, i tą pomocą jest osoba trenera, który jest bardzo doświadczony, który, który ma wprowadzić spokój, który ma wprowadzić jakieś, jakieś dodatkowe elementy poza, poza samym lodem, które mają spowodować, że ci nasi zawodnicy będą grali jeszcze lepiej, jeszcze więcej, jeszcze szybciej, jak, jak to się mówi. I taka jest tak naprawdę geneza i prawda tego, tego co się, co się w naszym klubie wydarzyło, bo chyba nikt o, o zdrowych zmysłach z takich prawdziwych, rozsądnych kibiców nie, nie sądził, że zarząd klubu <clears throat> po prostu zwolni trenerów, którzy mają sześćdziesiąt kilka punktów, mają wicelidera, zrobili w zasadzie no, prawie wszystko, jeśli, jeśli nie wszystko, to prawie wszystko, co było w ich mocy.
To, co jsem viděl dneska, takže vlastně hrála
W dzisiejszym meczu zagrały dwa naprawdę dobre zespoły. Mecz był intensywny, twardy, stał na wysokim poziomie, jeśli chodzi o dyscyplinę i zaawansowanie taktyczne obu drużyn.
top, top dvě mužstva, velice intenzivní bruslení, a agresivita, disciplína, taktická, Dobří brankáři, takže ta úroveň té nejvyšší italské ligy, vlašské ligy, tady, co jsem viděl dneska live přímo, když jsem byl na střídačce spolu s kolegou, je jako v těch vlochách asi první čtyři.
Wysokie umiejętności zaprezentowali również bramkarze. Podczas dzisiejszego meczu Sanoka z Krakowem drużyny zaprezentowały poziom pierwszej czwórki Ligi Włoskiej. W minionych latach najlepsze były takie zespoły jak Bolzano czy Valpusteria. Jest to bardzo dobry poziom.
Já jsem trénoval Martina Vozdeckého, jsem trénoval, znám, viděl jsem hrát Klose, znám Šinágla, poznám jména, znám Martina Richtera, toho znám z extraligy.
Trenowałem Martina Vozdeckiego, widziałem w akcji Wojtka Kloza, z kolei Petra Schinagla i Martina Richtera znam z występów w czeskiej Ekstralidze. Z czasów juniorskich pamiętam również Ondreja Raszkę. Natomiast jeśli chodzi o Kanadyjczyków i Polaków, to do tej pory nie widziałem ich w grze.
A viděl jsem jako ještě hodně mladého juniora, jsem viděl druhého toho našeho brankáře Rašku.
Czy słyszał pan, że z drużyną Cracovii przed dwoma tygodniami przegraliśmy Puchar Polski?
Viděl jsem, viděl jsem i sestřihy to video a myslím si, že v tom zápase, kdyby, jsme, kdyby dal Sanok gól, ty, ty góly, ty šanci, co jsme měli dneska, co jsme dali, tak ten pohár zůstal v Sanoku.
Tak, słyszałem i widziałem materiał wideo. Myślę, że gdyby nasza drużyna zaprezentowała taką skuteczność jak w dzisiejszym meczu ligowym, to puchar zostałby w Sanoku. W finale graliśmy dobry hokej i takie porażki tuż przed końcem dogrywki bardzo bolą. Dzisiaj szczęście było jednak przy nas.
Ale bylo tolik šancí, jenom že jsme nedali gól a dneska jsme ty góly dali. Tak možná výška, že jsme takový jako malí celkem.
Wydaje mi się, że potrzebujemy wyższych zawodników, ponieważ nasza drużyna jest niska.
Jako ten vzrůst, jakože jsme malí.
Oczywiście niżsi zawodnicy są szybsi i doskonali technicznie, ale w play-offach
Bardzo niską drużynę mamy.
Jako bardzo nízko, to tam jsou pár jako, co jsou velcí, ale jinak je to, všichni jsou rychlí, jako dobře bruslí, bílejí, techniční, vynikající, ale právě v tom playoff třeba se to bude moc více tvrdě hrát, možná takového nějakého typa, který by tam jako pasoval do toho.
potrzeba siły i twardej gry, dlatego być może dobrym rozwiązaniem byłoby sięgnięcie po graczy o takiej charakterystyce. Czy tak będzie, zobaczymy. Muszę powiedzieć, że drużyna z Sanoka jest znakomicie przygotowana do sezonu fizycznie i taktycznie. Jeśli już, to można się zastanowić nad małymi szczegółami związanymi z indywidualną pracą z poszczególnymi zawodnikami. Uważam jednak, że ten zespół może mierzyć naprawdę wysoko.
Ale
Zapewniam, że, że zrobimy wszystko, żeby, żeby, żeby takich graczy jeszcze, jeśli nie, nie dwóch, to, to no, przyjmijmy, że jednego lub dwóch, na pewno będziemy próbowali jeszcze ściągnąć. Waleczni, wysocy, twardzi, grający na bramce, przepychający się pod bramką. No, no, może, może nie, nie mega wirtuozi techniczni, ale, ale właśnie to, co trener powiedział. Bardzo twardzi, nie unikający gry i nie bojący się, no i przede wszystkim mający warunki fizyczne, żeby przy bramce móc się przepychać, zmienić tor lotu krążka, to czego akurat tej drużynie jednak troszkę brakuje.
T V Podkarpacie kropka P L.